Mimo zimy prace w Ornątowickim Parku trwają w najlepsze. W kolejnym etapie rewitalizacji ma tu powstać mały amfiteatr, strefa rozrywki dla dzieci i dorosłych oraz świątynia Dumania. Takich inwestycji jak ta jest w regionie wiele. Znaczna część z nich jest dofinansowana ze środków unijnych. O ich wpływie na rozwój regionu i pomysłach związanych z ich wykorzystaniem rozmawiali samorządowcy skupieni wokół Śląskiego Związku Gmin i Powiatów. To szczególny czas między starym i nowym okresem unijnego programowania.
Mamy czas do końca czerwca, żeby środki, które nam przyznano, podpisaliśmy umowy, wykonawca jest w parku. No dobrze, że aura jest taka, jaka jest, bo można pracę kontynuować, żeby tego czasu nie zmarnować, no i zdążyć te środki rozliczyć. Co dalej, patrząc na kolejny okres finansowania, Ornontowice mają swoje jakieś tam oczekiwania. Wiadomo, że chcielibyśmy zawsze więcej niż możliwość pozwoli.
To problem większości gmin i miast regionu. Szansą na skuteczną realizację części z projektów może być współpraca na różnych szczeblach. Przykład? Drogowa trasa średnicowa. Jej realizacja na ostatnich odcinkach wymagała wielu wyrzeczeń i kompromisów, ale z udogodnień, jakie oferuje, korzystają dziś wszyscy.
Na tym fragmencie tej drogi jest węzeł z autostradą A jeden, czyli wszyscy mieszkańcy konurbacji górnośląskiej od Katowic przez Świętochłowice, Chorzów, Rudę, Zabrze mają teraz błyskawiczny dostęp do układu tego głównego drogowego, czyli autostrad.
Środki unijne, które zasilają nasz region, oddziałują nie tylko w skali makro, ale w przypadku niewielkich gmin wpływają bezpośrednio na poprawę jakości życia.
W poprzedniej transzy unijnej dwa siedem dwa trzynaście no sporo żeśmy pozyskali środków, chociażby na system kanalizacji sanitarnej, ponad pięćdziesiąt milionów, na inne inwestycje z ochrony środowiska, później z takich agregatów prądotwórczych, z nowych technologii, ponad około sześćdziesiąt milionów. Było to dla gminy bardzo dużo.
Nowe unijne rozdanie to nowe akcenty w polityce regionu. Priorytetem obecnej kadencji ma być właśnie lepszy komfort życia mieszkańców.